Co robisz? Szejka po treningu. Co jest? A mi się nie zapytasz, czy nie chcę? <laughs> Wiesz co? A byłaś na treningu? Oho! I teraz będziesz mi to żygał. Dziękuję, że przypomniałeś mi, że jestem gruba. Świetnie. Oj, no nie o to mi chodzi. Po prostu za każdym razem, jak ci proponuję siłownię, to ty nie chcesz iść. Bo ja jestem ta bardziej od biegania? Ale jak idę biegać, to też mi odmawiasz. Po sklepach. Tam biegania nigdy nie odmawiam. No nie. No bo ja generalnie nie lubię siłowni. Wszyscy się na mnie patrzą, oblepiają mnie wzrokiem. Ja mam wrażenie, że mój blask im przeszkadza. <laughs> Po pierwsze, jaki blask, a po drugie, skąd wiesz, że nie lubisz, skoro nigdy tam nie byłaś? Bo nie lubię. Wiem i tyle. A ty wiesz w ogóle, ile babek chodzi teraz na siłownię? Czym ty się przejmujesz? Ja mam wrażenie, że one mają więcej energii, a przecież chodzą tam codziennie. Wiesz w ogóle, jak można się fajnie ubrać na siłownię? A ty lubisz modę. Ubrać? To ty idziesz na siłownię się oglądać, jak inne baby się ubierają? Krótkie mają te leginsy, co? No nie. Ha! Czyli patrzysz się, czy mają leginsy z wyrolu? Jezu misia, ale nie o to mi chodziło. W plecy sobie wsadź tego szejka, panie fitness. Żegnam.